Jadę do Warszawy, tu jadę tam jako influencer. Jest turbo obcisła, ona... ale ja nie lubię odstawać. Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym vlogu. I dzisiaj jest dosyć inny dzień, ze względu na to, że jedzie... Ze względu na to, że w tym momencie właśnie jadę do Warszawy. Tak jak mówiłam w ostatnim filmie, dostałam takie w ostatnim chwili dosłownie zaproszenie na to, żeby uczestniczyć razem z S F D, ponieważ jestem ich ambasadorem w FIWE w Warszawie, więc oczywiście się zgodziłam. Jest dzisiaj piątek i jedziemy dzisiaj już do hotelu, ze względu na to, że jutro z samego rana mamy zbiórkę, żeby pojechać właśnie na targi, więc dzięki temu właśnie mam już dzisiaj dobę hotelową. Nie ukrywam, że nie chce mi się tam jechać, bo ja jestem typem człowieka, który ogólnie mogę gdzieś jechać, ale jak jestem pasażerem. Nienawidzę <laughs> prowadzić auta, więc no mam nadzieję, że ta droga dosyć szybko mi przejdzie. Myślę, że będę mniej więcej od momentu teraz jak wyjadę jechała trzy i pół godziny. Mam nadzieję, że to się nie wydłuży. No do Warszawy jest dosyć kawałek, też szczerze mówiąc chyba nawet jeszcze nigdy nie byłam tak daleko sama autem, więc mam nadzieję, że ta droga szybko minie. No więc przeżyjmy sobie razem ten weekend, który nie wiem jak będzie wyglądał. Wiem tylko, że jadę na targi i będę tam na stoisku S F D. Tak więc e, oczywiście zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału i zapraszam Was na wspólny weekend ze mną, trochę w takim influencerskim życiu, bo po prostu jadę tam jako influencer, jako ambasador, e, więc przeżyjmy sobie razem ten weekend. Dobra, jestem już w tym momencie w hotelu i teoretycznie mam mieć dwuosobowy pokój e, i powinnam tu z kimś być, ale jest godzina dziewiętnasta czterdzieści sześć i jak na razie jestem tutaj sama, więc jestem mega ciekawa, czy ktoś tutaj jeszcze przyjedzie dzisiaj, czy w ogóle będę mieć sama pokój, czy nie. Ale jak na razie, no to tutaj jest, jest jakby luksusowo, <laughs> no ale nie dziwmy się, jesteśmy w tym momencie w Sheratonie, czyli nigdy w życiu nie byłam w ogóle w takim hotelu, więc mega się jaram z jednej strony. Jak byłam na evencie Gym Glamour, to też byliśmy w dosyć fajnym hotelu, ale na pewno to nie ma takiego podjazdu, no jeżeli chodzi o pokój, to jest o wiele większy. Także zróbmy sobie szybki room tour, jak wygląda pokój, bo jest jakby luksusowo i szczerze mówiąc to mam ochotę iść jeszcze zrobić sobie dzisiaj cardio na siłownię, więc szybko się jeszcze przebiorę i sprawdzimy sobie szybko siłownię. Tutaj mamy wejście do pokoju i tutaj na samym wejściu są szafy, które w ogóle się zapalają automatycznie, jak sobie otwieracie, ale tutaj możemy sobie coś wsadzić i tym podobne. Pokój jest naprawdę, jeżeli chodzi o wielkość, to jest naprawdę bardzo duży. Mamy tutaj kanapę, dwa łóżka i prze, prze, przefajny stół i szczerze mówiąc nie wiem, jaki mam widok, ale to jest drugie piętro, więc jeżeli chodzi o widok, to pewnie nie będzie on najlepszy. E, tak się prezentuje wszystko tutaj.
I jeżeli chodzi o łazienkę, to w ogóle jest tam wanna, co rzadko jest chyba w mojej opinii spotykane w hotelach, zwykle są jednak prysznice, ale no łazienka jest przepiękna i można tutaj sobie zrobić piękne zdjęcie. Mega się jaram, nigdy nie byłam w takim hotelu, więc życie influencera jest jednak fajne. <laughs> Mam nadzieję, że e, ktoś, że tak powiem, znajomy tutaj będzie, że będę tutaj przynajmniej kogoś znała, e, bo nie ukrywam, że trochę się stresuję z tego tytułu, ale zobaczymy. Dobra, idziemy chyba na siłownię jeszcze. Dobra, zróbmy sobie szybki outfit check, co się ubrałam i idę zrobić szybkie cardio i brzuch. Mam na sobie cały komplet, w sensie to nie jest komplet, ale z Shotguna, e, aczkolwiek w ogóle skończyłam z nimi współpracę jakiś czas temu, e, także taki update od razu. E, I tak naprawdę idę na tą siłownię przede wszystkim dlatego, że chcę zobaczyć, jak ona wygląda, e, więc zabieram Was tam ze sobą, zrobić szybkie cardio oraz e, szybki trening brzucha i od razu muszę się dopytać jeszcze pana na recepcji, jak to wygląda parking, bo szczerze mówiąc nie wiem, zostawiłam auto pod hotelem i było jedno wolne <laughs> miejsce. E, I mam nadzieję, że jest darmowe, zobaczymy, więc od razu idę się spytać pana, czy parking jest darmowy. Dobra, jestem już po kolacji i że nikt nie przyjechał tutaj, to uznałem, że zrobiliśmy sobie kąpiel w wannie. Mam nadzieję, że tutaj nikt nie przyjedzie. Już jest mega późno, więc wyciągamy moją piżamę i na szczęście zrobiłam sobie jakieś jedzenie no tutaj, żeby mieć, żeby nie być głodnym. To było wszystko przemyślane. Dawno się nie kąpałam w wannie, więc wykorzystajmy to. Bierzemy piżamkę, powerbanka i telefon yy, i idziemy. Idziemy się myć, idziemy się kąpać, kochani, korzystajmy z tego, co mamy. Jak nie mam w domu wanny, to przynajmniej mogę się w hotelu <laughs> wykąpać w wannie. Dobra, jest dwudziesta druga i wykąpałam się, ogarnęłam się i tak naprawdę ja już powinnam pójść spać. Zwykle śpię o dwudziestej drugiej, ale dzisiaj no zdecydowanie ta droga i ten jeszcze ta siłownia i tym podobne, no troszeczkę mnie to bardziej rozbudziło, więc odpalę sobie serial Chirurgów, bo jestem teraz strasznie wkręcona w chirurgów już tak naprawdę chyba, nie wiem, od dwóch miesięcy i zaczęłam oglądać ich od początku.
Odpalę sobie chirurgów, wezmę sobie suplementy na sen, no i postaram się do dwudziestej trzeciej zasnąć, bo nie ukrywam, że nawet nie wiem, o której rano muszę wstać, żeby się ogarnąć. Od siódmej jest śniadanie, a na dziewiątą trzydzieści mam być już gotowa gdzieś tam na zbiórce, więc zobaczymy, co z tego będzie. Eee, I co? I idziemy spać, kochani, także odzywam się do Was już jutro. Dobra, jest szósta czterdzieści pięć i powiem szczerze, że chciałabym o siódmej mniej więcej piętnaście wyjść stąd na śniadanie, więc mam nadzieję, że mi się to uda. Z drugiej strony też nie potrzebuję tak dużo czasu na śniadaniu, ale ja lubię mieć zawsze nadwyżkę czasową, żeby się nie śpieszyć, żeby móc się napić w spokoju kawki i tym podobne. E, więc szybki makijaż, u mnie makijaż jest dosyć podstawowy, więc nigdy nie maluję się jakoś specjalnie, e, ale dzięki temu przynajmniej wyglądam młodziej i to jest taki plus. Aczkolwiek, jak mam być szczera, to się nie wyspałam. Nie mogłam zasnąć, plus do tego notorycznie się w nocy budziłam, ale ja zauważyłam taką zależność, że jak nie śpię w domu, śpię w jakimś hotelu bardzo często, to jest mi ciężko właśnie przespać taką noc. Plus do tego również podróż, e, może też ta siłownia nie do końca była dobrym pomysłem, bo bardzo byłam przebodźcowana. Co za tym też idzie, również dzisiaj będę mocno przebodźcowana, bo jednak będzie bardzo dużo ludzi, będzie się bardzo dużo działo, a ja jednak no, w większości przypadków teraz siedzę w domu, mało mam styczności ze znajom- z ludźmi po prostu. Głównie jest to na siłowni, no ale zwykle wtedy jednak jestem w, na słuchawkach i tym podobne. Tym bardziej, że dzisiaj jeszcze mamy tą kolację integracyjną e, z wszystkimi e, osobami, które będą z S F D. Więc nie ukrywam, że na pewno się tutaj nie wyśpię, ale z drugiej strony, no trudno, to jest tylko i wyłącznie jeden weekend, który przeżyję, wrócę do domu i sobie odespię, a z drugiej strony, no jest to jakaś przygoda i na pewno jestem turbo wdzięczna, no bo po pierwsze jestem w takim hotelu, e, gdzie w zwykłym świecie bym sobie na to nie pozwoliła, no bo jednak jest to dosyć e, drogi hotel. Jak sprawdzałam mniej więcej, to e, cena noclegu to było osiemset złotych, coś w tym stylu. E, nie ukrywam też, że się trochę cieszę, że nikogo dzisiaj nie ma ze mną, Że wczoraj nikt, że wczoraj nikt nie przyjechał. Nie wiem, czy ktoś dzisiaj przyjedzie i czy z kimś będę spała, czy nie, bo przynajmniej sobie mogę nagrać na spokojnie vloga w taki sposób bardziej kreatywny, więc jestem turbo wdzięczna, że to przyjechałam, pomimo tego, że nie chciało mi się, nie będę ukrywać, ja jak mam gdzieś jechać, to mi się po prostu nie chce, tym bardziej jak mam jechać sama autem mm, przez trzy godziny, więc e, jestem turbo wdzięczna, ale nie wyspałam się. <laughs> Więc zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień, jak to będzie wszystko wyglądało. E, pewnie podejrzewam, że po prostu będę pracowała tak, jakbym była hostessą, jak byłam w ogóle młoda, e, w sensie młoda, jak byłam kiedyś w gimnazjum, w liceum, bardziej w liceum. Jak byłam w liceum, to właśnie pracowałam często jako hostessa, więc wiem, jak się pracuje jako hostessa, mam takie doświadczenie, ale myślę, że będzie fajnie, że poznam spoko ludzi i spędzę miły weekend, plus do tego będę mieć jakieś tam wspomnienia i <laughs> zawsze mogę powiedzieć, że spałam w takim hotelu i że spałam w Sheratonie. I no i co? Malujemy się i lecimy na śniadanie. Dobra, ogarnęłam się, mam lekką obsuwę ze względu na to, że już jest siódma dwadzieścia pięć, ale idziemy szybko zjeść sobie śniadanie i muszę wrócić tutaj jeszcze po rzeczy, więc zabieram Was ze sobą. Mam nadzieję, że uda mi się coś tam ponagrywać. Na szczęście ta kamera, którą mam tutaj, czyli właśnie Osmo, którą pożyczyła mi Ula, jest genialna i tak naprawdę bardzo nie widać, że coś się nagrywa, bo jest dosyć taka subtelna, więc dla mnie osobiście to jest game changer, no bo nie ukrywam, że ja się boję nagrywać w miejscach publicznych, więc testujemy ją i jak na razie się sprawdza i mam nadzieję, że również głos jest spoko, ze względu na to, że w tym momencie właśnie nagrywam bez żadnego mikrofonu, ale mam nadzieję, że jest ok. Także dajcie mi znać, czy jest ok <laughs> przez cały vlog, bo nagrywam całego vloga tą właśnie kamerą. Dobra, robimy szybki outfit check i tak naprawdę będę mieć inną górę ze względu na to, że muszę mieć jakąś koszulkę, koszulkę z S F D. Chcę mieć białą i podobnież mają być białe i mam na sobie w ogóle spodnie, które <laughs> kupiłam sobie na Temu i one są genialne. Pokazywałam je w ostatnim filmie, ale jeszcze raz je pokażę. Mają taki tutaj pas, który jest na zakładkę, dzięki czemu w momencie, kiedy macie jakiś odstający brzuszek czy coś w tym stylu, to on jest mniejszy, wydaje się mniejszy i one są rozkloszowane. Ja mam metr sześćdziesiąt pięć i są tak naprawdę w idealnej długości i mają bardzo subtelne e, robienie. Jezu, jak to się nazywa? Bardzo subtelne <laughs> podkreślenie pośladków. Więc tak się prezentuje moja stylowa i idę, bo już jest dwadzieścia pięć po, a mniej więcej o wpół do powinno być już na dole, a chciałabym sobie jeszcze jakieś przebitki ponagrywać, także idziemy.
Wróciłam już do pokoju e, i tak naprawdę nic nie nagrywałam poza tymi przebitkami ze względu na to, że cały czas było coś do roboty e, i też za bardzo nie chciałam nagrywać ze względu na to, że było tam bardzo głośno. Na samym początku mogłam coś nagrać mówiąc, ale mm, tak naprawdę zaczęliśmy organizować całe to stoisko, więc się w ogóle nie odzywałam. Jestem już w tym momencie w hotelu, mam pół godziny do takiej integracyjnej kolacji i powiem wam szczerze, że mam na sobie właśnie sukienkę. I problem jest taki, że ja nie lubię za bardzo na siebie zwracać uwagi, a ta sukienka jest dosyć taka, wiecie, taka hot, bym powiedziała. I nie wiem, w co się ubrać, no bo z jednej strony nie chcę przesadzić z tą, ubra- że tak powiem, z ubraniem. Pytałam się mniej więcej dziewczyn, w co się ubierają i tym podobne. No i dużo dziewczyn mówiło, że tak, no pół na pół, tutaj z jednej strony elegancko, tu coś w tym stylu. No a z drugiej strony to jest jedna taka kolacja, gdzie mogłabym się odwalić, no nie wychodzę w takie miejsca. No i mam na sobie tą sukienkę, mam jeszcze pół godziny i nie wiem, co zrobić. Nie wiem, czy ją założyć, czy jej nie założyć. No kompletnie nie mam zielonego pojęcia, co mam zrobić, e, więc pokażę wam zresztą, jak ona wygląda. To jest taka sukienka, która jest turbo obcisła. Ona jest takiego, no nawet z bawełny, mam wrażenie, że to jest po prostu bawełna, szczerze mówiąc, nie, nie sprawdzam, co to za skład. I ma przepiękne plecy, no po prostu plecy robią tutaj robotę. Dała mi ją Ula, bo nikt jej nie chciał kupić na Vinted i ona mi ją dała i właśnie między innymi chciałam ją pożyczyć, ale powiedziała, że mogę sobie ją wziąć, więc dziękuję ci, Ulo. I tak wyglądam i nie wiem, co mam zrobić, czy mam ją założyć, czy nie, bo czuję się mega hot i mega e, po prostu przepięknie się czuję i wygląda to mega fajnie, a z drugiej strony nie chcę przesadzić, żeby nie wyglądać e, za po prostu elegancko, ale z drugiej strony to jest taka po prostu obcisła sukienka, która ładnie wygląda, a mam do tego obcasy, więc może zaszalejmy, nie wiem, szczerze mówiąc, co mam zrobić, no. Dobra, przebrałam się i chyba pójdę w tej stylizacji, ponieważ byłam się tutaj jeszcze z jedną dziewczyną, że tak powiem, skonsultować. I ona idzie właśnie w spodniach jeansowych i w kamizelce, więc ja chyba pójdę w ten sposób, ze względu na to, że mamy się ubrać bardziej na styl casualowy, coś w tym stylu. I sprawdziłam w ogóle w czacie G P T, co to znaczy styl casualowy. I to znaczy taki luźniejszy, schludny, ale luźny. A z jednej strony tamta sukienka ma, ma wypię-, wy-, wy-, wycięte plecy. Więc chyba pójdę tak. Również wyglądam mega ładnie, elegancko, ale zarazem troszeczkę luźniej niż w tamtej sukience. Jest boska, ale ja nie lubię odstawać, więc chyba postawię na luź. Plus do tego jakby mi waliło w brzuch, to nie będzie widać. Dajcie mi znać, czy też takie macie problemy, ale ja nie lubię odstawać, nie lubię odstawać, więc myślę, że to będzie najlepsza sytuacja.
Wróciłam już do pokoju, nic nie nagrałam na tej kolacji ze względu na to, że tak naprawdę nikt nic tam prawie nie nagrywał z tego, co widziałam. Wszyscy po prostu zjedli sobie kolację. Mm, był szwedzki stół i tak naprawdę zjedliśmy, posiedzieliśmy chwilę, pogadaliśmy chwilę mm, i tak naprawdę skończyła się, parę tam osób, z tego co wiemy, to poszli do baru. Ja nie piję alkoholu, więc uznałam, że chcę wrócić do pokoju, polecić sobie Netflixa bądź jakiegoś Disneya, umyć się w wannie, umyć sobie włosy na spokojnie i po prostu chillować. Jestem w ogóle sama w pokoju, nikt do mnie nie przyszedł, więc mam samiutka pokój, co mnie niezmiernie cieszy, bo nie ukrywam, że dzięki temu mogę swobodnie tutaj nagrywać. Mm, a w tym momencie w ogóle turbo polecajka dla osób, które nie jedzą glutenu. Serio, no są zajebiste. To są takie krakersiki, mm, które teoretycznie powinny być, e, one są bez glutenu, powinny być słone, ale szczerze mówiąc teoretycznie takie to jest takie pół na pół. Z jednej strony trochę są słone, a z drugiej strony trochę są słodkie. Zajebiste, serio. Jak nie możecie jeść glutenu, to polecam. Ja je kupiłam w Auchan. Między innymi tam jest stoisko mm, alejka z rzeczami takimi właśnie bez glutenu. Jakbyście szukali. To są genialne. Tam są też takie ciasteczka mm, owsiane, ale z innej firmy, z Elwina, coś w tym stylu. Też są zajebiste. Więc jakbyście szukali, to Auchan, serio. I przez to, że jestem sama w hotelu, zróbmy coś, co zawsze chciałam zrobić, czyli poskakać sobie w hotelu, na łóżku hotelowym, bo czemu miałabym tego nie zrobić? Jestem tutaj sama. Słuchajcie, jestem tutaj sama. Nikogo nie ma. Śpię w Sheratonie, czyli nawet nie wiem, czy to dobrze wypowiadam. Więc poskaczmy sobie na łóżku, bo jest turbo wygodne. Śmiałam się wczoraj, że to łóżko jest prawie takie duże, jak my mamy w mieszkaniu. Więc chill i idę spać. Jest szósta pięćdziesiąt jeden i lecę zrobić szybki trening ze względu na to, że obudziłam się dzisiaj za wcześnie niż mój budzik. Mój budzik miał, miał obudzić i uznałam, że skorzystajmy po prostu z siłowni, więc idziemy teraz na siłownię jeszcze raz. Ponieważ mam stosunkowo mało czasu i chciałabym zrobić ten trening maksymalnie czterdzieści minut już od tego momentu, a nawet w trzydzieści minut, to zrobimy sobie to, co ostatnio nagrywałam między innymi na YouTube'a z hantlami, z tym, że teraz mam większą dostępność hantli, więc użyjmy większej ilości właśnie hantli a, i będziemy wykonywać obwody czterdzieści pięć sekund pracy i piętnaście sekund przerwy, potem dwie minuty przerwy i tak trzy razy. I dzięki temu zrobimy takie trzy obwody tego treningu, to będzie trwało mniej więcej trzydzieści minut, a uwierzcie mi, będzie ogień. I właśnie takie obwody są idealne do zrobienia szybkiego treningu, który tak naprawdę trochę nas zmęczy, popracują te mięśnie, ale również troszeczkę spalimy kalorie.
Dobra, skończyłam. Całość zajęła mi trzydzieści sześć minut i tak naprawdę jestem mega zmęczona i mega spocona, więc w tym momencie idzie mi się szybko umyć, bo nie ukrywam, że jestem osobą, która bardzo się stresuje, że się gdzieś spóźni i tym podobne i nie lubię się śpieszyć. Więc dzięki temu mamy teraz siódmą trzydzieści pięć, więc myślę, że gdzieś do godziny ósmej piętnaście jestem w stanie się ogarnąć z umyciem się i pomalowaniem się. E, no i później idziemy na śniadanie. Dobra, ja już jestem gotowa, zjadam śniadanie i teraz idę szybko się wymeldować i idę, ale zanim to zrobimy, to zrobimy sobie szybki outfit check. Czyli co się ubrałam? Mam na sobie moje ulubione spodnie treningowe, uwielbiam je, są ze Shotguna, e, są w zajebistym kolorze, uwielbiam je naprawdę, plus do tego również mają ten właśnie pas, e, który jest na zakładkę, dzięki czemu, pomimo tego, że ten brzuszek mimo wszystko zawsze u mnie trochę odstaje przez moje SIBO i tym podobne, no to, e, że tak powiem, <laughs> nie widać tego tak bardzo. Do tego również koszulka z S F D, którą dostaliśmy, e, no i również bluza z Shotguna, e, i moje ulubione buty, które zresztą uwielbiam. To są najwygodniejsze buty z New Balance'a. To są w ogóle buty, które między innymi kiedyś były do biegania, ale naprawdę to jest najwygodniejszy but w moim życiu. I ja po prostu w nich chodzę cały czas, wszędzie w nich chodzę e, i naprawdę są warte swojej ceny, więc jak szukasz dobrych, wygodnych butów, to to są New Balance'y pięćset trzydzieści. Kocham, po prostu kocham, tym bardziej, że w ogóle można je dostać w naprawdę spoko cenie. Sprawdzamy, czy wszystko zabrałam i idziemy oddać pokój i jedziemy na kolejny dzień targów i mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się cokolwiek więcej pokazać, e, przynajmniej jakieś tam właśnie urywki, bo wczoraj, szczerze <laughs> mówiąc, nic nie nagrywałam, a dzisiaj jednak chciałabym wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Dobra, jestem w tym momencie już na miejscu i nagrywam w ogóle mikrofonem, bo najprawdopodobniej w momencie, gdybym tak mówiła normalnie, to by nic nie było słychać. E, ogarniamy w tym momencie stoisko ze względu na to, że już się zaczęły targi e, i ja stoję na Fit Kingu, gdzie między innymi mamy degustację, e, są jakieś gifty dla ludzi i tym podobne. Naprzeciwko nas jest w ogóle Gym Glamour, więc tam ogólnie jest gruba impreza ze względu na to, że mnóstwo ludzi tam przychodzi, bo rozrzucają leginsy i tym podobne. A więc ogólnie dzisiaj ma być o wiele więcej ludzi, z czego się cieszę, bo dzięki temu ogólnie leci szybciej czas, e, więc siedem godzin to nie jest żaden problem, żeby tak naprawdę e, tutaj przeżyć. E, to co? Idę się zobaczyć, co tam mniej więcej się dzieje e, i zacznijmy ten dzień.